No witajcie kochani, jak zaczęłam tego dziewiętnastego, tak mówię, będę i szła dalej i za chwilę pokażę wam, co na dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Witajcie, jak tam wszyscy się czujecie dzisiaj. Energia jest jaka? Popatrzcie na moją twarz. Hmm. No właśnie. A wiadomość, już pokazuję. No cóż, w roku drewnianego smoka, ile razy ja widzę tego węża, oj przepraszam, nie smoka, tylko węża. W roku drewnianego węża. Może dla jakiegoś smoka jest wiadomość tutaj. Ale nie, chodzi o drewnianego węża. I tu patrzę na tego węża i ja nigdy nie mam <laughs> dobrych uczuć, kiedy ja tę wiadomość widzę. No ale problem rozwiązany, więc wiadomość jest pozytywna. Czyli jeżeli masz jakieś zmartwienia dzisiaj, czym się trapisz, prosisz o to, żeby znalazło rozwiązanie, ten, czy ten twój problem, zagadnienie i tak dalej, czy jakaś podpowiedź przyszła, to ta wiadomość mówi, że już się dzieje dobre. Gdzieś za kurtyną dzieje się coś, czego nie widzisz, ale pomoc nadchodzi, sprawy będą uzdrowione i to może być albo teraz, albo wkrótce nadejdzie dobra wiadomość, pogodzenie, zrozumienie, przebaczenie. Nagle możesz otrzymać y, jakąś finansową pomoc, prezent, który dla ciebie jest istotny w tym czasie. Może dobra, pozytywna wiadomość, jeśli chodzi o zdrowie, szczęśliwy dodatek do rodziny, dowiesz się, że zaszłaś w ciążę, albo tylko patrzeć, jak się narodzi dziecię. Może też być nowa praca, kariera, biznes, gdzieś tam coś dobrego w tym zakresie, albo nawet oświadczyny dla kogoś z was. I nie myśl o tym, jak to się ma stać, albo nie, to nie może się stać. Wszystko się może stać, kochani. Wszystko jest możliwe. Trzeba w to wierzyć i nie stawać na przeszkodzie temu. Boska energia, anioły, twoje wyższe ja, wyższa świadomość wie o wiele lepiej, jak to powinno się stać. I to może być w cudowny sposób. Cuda zdarzają się bez przerwy. A więc jeżeli pragniesz, żeby coś się naprawiło, poprawiło, znalazło rozwiązanie. Pomoc albo już czu-, czuję, że nadeszła, dzieje się, albo już tylko patrzeć, kiedy nadejdzie. Buziaczki, uściski, dużo miłości, pa.